Ukulele, odcinek dwudziesty szósty.
Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. Znowu zagłuszają mnie kury. Najwidoczniej nowe jajko w kurniku, a ja przychodzę dzisiaj do Was z nowym tutorialem, ale także z ogłoszeniem, proszę Państwa. Życie wraca do normalności. Mam nadzieję, że Wy też to czujecie. Ja odczuwam bardzo. Więcej koncertów, prób, w związku z tym wyjazdów, dlatego będziemy się widywać tutaj na tym kanale troszkę rzadziej. Będą się pojawiać tutoriale co dwa tygodnie, we wtorki, ale nie smucimy się, bo będziecie mieć więcej czasu na doszlifowanie piosenek, na pracę nad piosenkami i zachęcam do tego, żebyście zostawiali komentarze, pisali, co chcecie usłyszeć w moim wykonaniu, w czym mogę Wam pomóc. A dzisiaj piosenka z repertuaru Sanah, Ale jazz. To jest super utwór, naprawdę, to jest super utwór i e, wiem, że lubi go młodzież, że młodzież słucha, bo mam ostatnio zajęcia i każda grupa wspomina właśnie o tej e, wokalistce, więc z wielką przyjemnością dla Was go zagram. Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone, będę fit. Szekspirowski sznyt, całe noce mi się śni, gdzie Romeo był. Codziennie narzekałam, gdzie ten happy end. Me vibrato chciało dalej się wznieść. Ja nie pytam już i wiem, o co chodzi mu, a w mej głowie luz. O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też. Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś, na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta. Oho, hardkorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta.
Ok, yy, zaczynamy naukę od akordów. Cztery akordy i to taka prościzna, że w ogóle. A-moll. Palec na drugim progu czwartej struny. C-dur. Palec na trzecim progu pierwszej struny. F-dur. Palec na drugim progu czwartej struny oraz na pierwszym progu drugiej struny. I G-dur. Palec na drugim progu pierwszej struny, palec na drugim progu trzeciej struny i palec na trzecim progu drugiej struny. To chyba G-dur jest najbardziej skomplikowany z tych trzech akordów, ale nie jest to coś, z czym byście sobie nie poradzili, powiedzmy sobie szczerze. I lecimy. Intro. A-moll, C-dur. A-moll, C-dur. Ok. Bicie. Ta, ta, ti, ti, ta, ta. Ta, ta, ti, ti, ta, ta. Przypominam. Ta to jest dźwięk z góry na dół po strunach, a ti do góry. Czyli mamy tutaj tak. Dół, dół, góra, góra, dół, dół. Trudno to powiedzieć jednocześnie. Down, down, up, up, down, down. Down, down, up, up, down, down. A-moll i C-dur powtarzamy na zmianę. Spróbujmy w wolnym tempie zagrać intro. Raz, dwa, trzy i C-dur. A-moll. C-dur. Jeszcze raz. A-moll. C-dur. A-moll. C-dur. Mamy to. Podaję teraz akordy, jak idą na zwrotce po kolei. Znowu tak samo jak w intro się zaczyna. A-moll, C-dur, A-moll, C-dur, F-dur, A-moll, G-dur, G-dur. Ok, myślę, że warto sobie zapisać na kartce i spróbujmy zagrać to razem. Gotowi? Raz, dwa, trzy i A, C, A, C, F, A, G. Jeszcze raz. A, C, A, C, F, A, G, G. O, ale jazz. Tym sposobem doszliśmy do refrenu. Yy, bicie zostaje to samo i w refrenie gramy trzy razy następujący przebieg akordów. F-dur, A-moll, C-dur, G-dur. I brzmi to następująco. Raz, dwa, trzy i. F, A, C, G. O, ale jazz. Hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też, ja łagodnie uśmiechnięta. I nic w refrenie się nie zmienia. Grane jest to w kółko trzy razy, a potem znowu jest taki przerywnik, czyli wracamy do naszego yy, intro. W tej, w tej piosence pojawia się też po drugim refrenie takie przejście, które zagrane jest na tych samych akordach, tylko są one zagrane krócej. Brzmi to mniej więcej tak. A-moll, C-dur, F-dur, G-dur. Na A-molu gramy dwa uderzenia. Ta, ta i już tu zmieniamy i wchodzi C-dur, ti, ti, ta, ta. Potem F-dur, dwa, dwa uderzenia. Ta, ta i G-dur, ti, ti, ta, ta. Czyli jest tak jakby większa, większa kumulacja tych akordów. Szybciej się zmieniają. Czyli A, A, C, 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 F, F, G, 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 A, A, C, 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 F, F, G, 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 G. Takie jest przejście. I tak naprawdę to jest wszystko, co się w tej piosence pojawia. I teraz moja propozycja drugiego bicia, dlatego że uważam, że z jednej strony to bicie jest proste, ale nie do śpiewania. Dlatego, że mi też jest ciężko śpiewać, szczególnie w wolnej wersji do tego bicia, bo do niego można sobie dodać jeszcze dwa uderzenia i wtedy brzmi tak. Ta, ta, ti, ti, ta, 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 ti. Robi się gęściej. Ta, ti na koniec. Ta, ta, ti, ti, ta, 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 ti.
Ta, ta, ti, ti, ta, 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 ti, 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 ta, ta, ti, ti, ta, ta. Kawka na wynos czasem towarzyszy mi. I mi jest łatwiej, kiedy nie robię tych pauz, czyli z gęstszym biciem. Ale uważam, że osobie początkującej może być trudno, dlatego mam jeszcze propozycję odmiennego bicia, alternatywnego. Już Wam pokazuję. Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone będę fit, szekspirowski sznyt, całe noce mi się śni, gdzie Romeo był. Prawda, że łatwiej? O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też, ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś, na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta. To, czego używam tutaj, to jest ten mój słynny chunk, uwielbiany przeze mnie. Mam filmik o tym, jak zrobić chunk. I e, bicie tutaj jest następujące. Ta ti chunk, ti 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 ta ti chunk. Zaczyna się tak. Ta ti chunk, ti ta ti chunk. Na jedną cząstkę wchodzą następujące uderzenia. Ta ti chunk ti. Ta ti chunk ti. I potem to zapętlamy. Ta ti chunk ti, ta ti chunk ti, ta ti chunk. Ta ti chunk ti, ta ti chunk ti, ta ti chunk ti, ta ti chunk. Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone będę pić. F dur, A-moll, gdzie Romeo był.
Razem Amor, C-dur. O, znowu się pomyliłam, widzicie? Myślę, że to bicie jest łatwiejsze, jest tylko jeden haczyk w nim. Musi być zagrane w swingu, musi być zagrane w swingu, musi bujać, czyli nie może być, nawet nie umiem zagrać tak kwadratowo, bo we mnie to się buja. Czujmy po prostu, że to sobie płynie. Te, ti, ciang, ting, ting. Żeby było to lekkie i bujające bicie, a na pewno będzie Wam łatwiej tę piosenkę zaśpiewać. Osoby bardziej zaawansowane zachęcam, żeby ćwiczyły z biciem poprzednim. No i dawajcie znać, jak Wam się uczy, czy idzie do przodu, czy nie idzie. A ja lecę nakarmić kury. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie.